Drogi i ukochany synu, przestań się bać, niech to przesłanie zapadnie głęboko w twoje serce. Zachęcam cię do uczciwego wysłuchania i zrozumienia, że mi na tobie zależy, jestem z tobą i jesteś pod moją opieką. Możesz zauważać swoje otoczenie i czuć się samotny, wyobrażając sobie, że nikt się o ciebie nie troszczy. Nie jest to jednak prawdą, ponieważ zawsze jestem z wami i mocno was wspieram. Moja miłość jest stabilna, a moja lojalność wobec ciebie nieskończona, chociaż trudne czasy mogą sprawić, że zakwestionujesz tę rzeczywistość. Wiedz, że twoje trudności, twój smutek i twoja niepewność nie pozostaną niezauważone, więc posłuchaj mnie teraz, nigdy nie jesteś sam, jestem tutaj, gotowy, aby cię błogosławić. Obiecuję, że nie pozwolę wam stawić czoła potrzebom i brakom, ponieważ jestem waszym boskim obrońcą. Zaopiekuję się tobą, zaspokoję wszystkie twoje potrzeby, bo jesteś dla mnie cenny. Moje błogosławieństwa spłyną na twoją podróż, otaczając cię moją nieskończoną łaską i miłością. Po prostu zaufaj mi i nie bój się, gdy nieufność i niepewność próbują zaćmić twój umysł. Moja silna ręka będzie cię wspierać i prowadzić do sukcesu i dobrobytu. Pamiętaj, że jestem twoim solidnym fundamentem, twoim opiekunem, a moje światło oświetla rdzeń twojej duszy, oświetlając twoją ścieżkę i inspirując cię do nadziei na niezwykłą przyszłość. Dlatego porzućcie swoje zmartwienia, gdyż wzbogacę wasze wysiłki i pobłogosławię je, gdziekolwiek pójdziecie lub przyjedziecie. Wszystkie twoje działania doprowadzą cię do obfitości, ponieważ pokażę ci możliwości, które pozwolą ci prosperować i odnieść sukces. Będziesz cieszyć się bogactwem finansów, zdrowia, miłości i radości, pozostanie świecącą latarnią wśród cieni, symbolem wiary i wytrwałości. I kiedykolwiek poczujesz się wyczerpany lub zniechęcony, pamiętaj, że zawsze jestem z tobą, po prostu podejdź do mnie z pokorą i ufnością, a znajdziesz w mojej obecności siłę i pocieszenie, których potrzebujesz, aby kontynuować. Mój synu, pamiętaj zawsze, ze względu na jesteś cenny, twoje istnienie ma wyjątkowy i żywotny cel na tym świecie, który będziesz solą i światłem tu na ziemi. Pomóż mi odnaleźć moje owce, które wciąż się zagubiły. Kiedy więc skończysz słuchać, udostępnij tę wiadomość jak największej liczbie osób. Dlatego niezależnie od tego, co mówią inni, jesteś moim spadkobiercą, moim największym skarbem i przeznaczyłem cię do wypełnienia wielkiej misji na tej ziemi.
Zaufaj mi i moim projektom dla ciebie, gwarantuję, że zobaczysz, jak twoje życie rozkwita jako wspaniałe świadectwo mojej miłości. Wiedz, że dałem ci wielki potencjał, ziarno wielkości, które potrzebuje jedynie pożywienia, aby wydać obfite owoce. Uwierz we mnie, a będę deszczem, który cię nawodni i sprawi, że będziesz prosperować. Poprowadzę cię ścieżkami prawości i prawdy, zapewniając mądrość i rozeznanie, abyś mógł dokonywać najlepszych wyborów na swojej ścieżce. Mój synu, wznieś dzisiaj swoje oczy wysoko, idźcie z determinacją i sercem pełnym wiary. Nie bój się tego, co nadejdzie, ponieważ będę tam, aby cię wesprzeć, poprowadzić do zwycięstwa i pomóc ci odnieść sukces we wszystkich twoich wysiłkach. Nie zniechęcaj się wyzwaniami, bądźcie mocni i ufni w swoje błogosławieństwo, świadomi, że nic nie jest w stanie odłączyć was od mojej miłości. Pamiętajcie, że nawet w przeciwnościach losu, wśród niepewności i strachu jestem przy was, ściskam was mocno i otaczam moją wieczną miłością. Zaufaj mi i nigdy nie zapomnij, jak bardzo jesteś doceniany, twoja wartość nie zależy od okoliczności, ale od tego, kim jesteś w moich oczach. Zawsze będę przy tobie, nigdy cię nie opuszczę, jeśli się potknie, będę go wspierać, jeśli się wahasz, poprawię cię. Będę tam, wzmacniając cię i odnawiając twoją nadzieję każdego dnia. Dlatego idź naprzód, mój synu, z odwagą i wiarą w sercu, nie bój się prób i przeszkód, które staną na twojej drodze, są to po prostu możliwości rozwoju i światła, które umieściłem w tobie, aby świeciło. Zaufaj całkowicie mnie i potencjałowi, który ci dałem, gwarantuję, że pokonasz wszystkie przeciwności losu. Kocham cię, mój synu, dzisiaj błogosławię cię całą pełnią mojego jestestwa, po prostu podnieście ręce i pozwólcie, aby moja miłość was otoczyła i obdarzyła pokojem. Niech moja łaska otworzy wam ścieżki i pozwoli wam odnieść sukces we wszystkim, czego się dzisiaj podejmiecie. Otwórz swoje serce, niech moja obecność cię wzmocni i da bezpieczeństwo, bo jesteś kochana, błogosławiona, a ja zawsze będę z tobą. Bądź mądry i uważny na moje nauki, pozwalając, aby twoje działania rozkwitały. Rozumiem, że są chwile, kiedy czujesz się zagubiony i zdezorientowany w swoim życiu.
Ale nie daj się zniechęcić, biegnij, aby osiągnąć swoje cele i spełnić swoje marzenia. Były chwile, kiedy wybierałeś najprostszą, najbardziej efemeryczną i powierzchowną ścieżkę. Dałeś się uwieść niecierpliwości i arogancji, lekceważąc wskazówki moich słów. Jestem tutaj, aby powiedzieć Ci, że prawdziwy sukces i szczęście nie wynikają z działania według własnych zachcianek lub stosowania się do ziemskich rad. Sukces i spełnienie polegają na przyswojeniu moich nauk i porzuceniu głupoty. Odłóż na bok swoją dumę i szukaj mądrości, w ten sposób twoje wysiłki zakończą się sukcesem. Synu, proszę, posłuchaj moich rad i przyjmij moją mądrość, wiedząc, że życzę ci wszystkiego najlepszego. Nie ignorujcie dzisiaj moich słów, ufajcie i miejcie wiarę, bo w ten sposób zdobędziecie mądrość niezbędną do stawienia czoła wyzwaniom i próbom życia. Jestem świadomy trudności, jakie napotykacie, dzieliłem te zmagania i rozumiem ciężar, jaki niosą. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam, zawsze jestem z wami, oferując wsparcie i miłość. Zauważyłam, że czasami ulega pokusie pójścia na skróty i szuka szybkich rozwiązań swoich dylematów. Jednakże, mój synu, złożoność życia wymaga mądrości i cierpliwości. Życie, choć pełne piękna, nie jest pozbawione wyzwań. Przyjmuj mądrość, pokorę i cierpliwość, te cnoty są twoimi sprzymierzeńcami w poszukiwaniu prawdziwego sukcesu i zadowolenia. Sukces to nie tylko cel końcowy, to podróż, którą trzeba odbywać każdego dnia. Jeśli czujesz, że twoje postępy są powolne, nie zniechęcaj się, możesz cofnąć się o krok i poszukać nowego kierunku w kierunku swoich celów. Uważaj na dumę i arogancję, mogą cię odepchnąć. Mogą sprawić, że uwierzysz, że masz całą potrzebną wiedzę, promując sposób myślenia oparty na samowystarczalności, narcyzmie i arogancji. Jest to jednak dalekie od prawdy, bo zawsze można nauczyć się czegoś nowego i warto kierować się mądrymi radami. Życie jest pełne wyzwań, przeszkód i prób, które można pokonać tylko pod moim przewodnictwem. Dlatego nie poddawaj się, mój synu, nie dajcie się ponieść prądom tego świata. Nie idźcie za radami bezbożnych i nie chodźcie ścieżkami niegodziwych.
Usłyszcie mój głos, bądźcie posłuszni mojemu słowu i trwajcie niewzruszenie w waszej wierze. Szukaj mądrości u tych, którzy ją cenią i skłoń swoje serce do rady mojego słowa. Pamiętajcie, że sprzeciwiam się pysznym, a łaskę daję pokornym, dlatego zaufaj mi i moim słowom, bo we mnie zawsze znajdziesz właściwy kierunek wszystkich swoich wysiłków ku dobrobytowi i sukcesowi. Słuchaj uważnie, mój drogi synu, i przyjmij mądrość zawartą w moich naukach. Wybierając tę drogę mądrości, przez drzwi, które są jeszcze zamknięte, odkryjesz terytoria wykraczające poza twoje marzenia, w kierunku realizacji mojej doskonałej woli, która przynosi radość i satysfakcję tym, którzy mnie kochają. Dlatego kontynuuj swoje poszukiwania mądrości, a odniesiesz sukces we wszystkich swoich wysiłkach. Nigdy nie lekceważ wskazówek, które oferuję, pielęgnuj cierpliwość i pokorę. Te cnoty pomogą ci przetrwać burze życiowe i pokierują twoimi wyborami. Strzeż się dumy i arogancji, gdyż prowadzą do niepowodzeń, zaciemniają twoje rozeznanie i oddalają cię od prawdy. Bądź pokorny, u swoje niepowodzenia i ucz się na nich. Prawdziwa wielkość wypływa z chęci rozwoju siebie zgodnie z moimi naukami, dając nie tylko zrozumienie, ale także odwagę, hart ducha i determinację do pokonania każdej przeszkody. Dlatego też w tym dniu, moje dziecko, w tym pięknym dniu, skłoń swoje serce do mojej rady i przyjmij mądrość zawartą w moim słowie. Odłóż na bok swoją pychę i pozbądź się wszelkiej głupoty. Zaufaj procesowi, który dla ciebie nakreśliłem, z wiarą, cierpliwością i pokorą będziecie świadkami mojego niezwykłego dzieła objawiającego się w waszym życiu, pomagającego pokonać najtrudniejsze wyzwania i przekroczyć wiele pokoleń. Wierzcie więc i ufajcie, bo ja dokonam dla was cudów. Ty i twoi bliscy pozostawicie po sobie dziedzictwo miłości, mądrości i dobrobytu dla otaczających was osób. Nie rozpaczaj i nie poddawaj się, ufaj dalej, a będziesz świadkiem cudów, jakich dokonuję w twoim życiu. Znam twoją sytuację, moja droga córko, i wiem, czego potrzebujesz. Ważne jest, abyś zrozumiał, że jeśli będziesz daleko ode mnie, niczego nie osiągniesz. Życie z dala od mojego przewodnictwa oznacza podążanie drogami tego świata. Mój synu, musisz zaufać moim naukom, trzymajcie ich mocno, bo są jak woda dla spragnionej duszy. Znajdziesz tam rozwiązania i ścieżki swoich zmagań. Otwórz się na to, czym się teraz z tobą dzielę, uwierz, że moje plany wobec ciebie są pełne życzliwości i precyzji.
Zastanówcie się dzisiaj nad historią Eni. Była kobietą o niezachwianej wierze i zaangażowaniu. Nawet w obliczu wyzwań swoich czasów i własnych udręk, jego zaufanie we mnie pozostało niezachwiane. Modliła się żarliwie, zwierzając mi się ze swoich najgłębszych pragnień. Jego pragnienie było żarliwe, jego determinacja intensywna i w końcu jego modlitwy zostały wysłuchane. Niech ta historia zainspiruje Cię, moja córko, pokazując, że przez wiarę i cierpliwość mogę zdziałać cuda w Twoim życiu. Mogę zmienić Twoją sytuację i przemienić Twoją przyszłość, przekształcając smutne chwile w chwile radości i zastępując braki obfitymi błogosławieństwami. Ale musisz mi zaufać i powiedzieć mi o swoich zmartwieniach, obawach i potrzebach. Jestem lepszy od nich wszystkich i mogę pomóc Ci je pokonać. Dlatego nie rozpaczaj, moja droga córko, utrzymujcie silną wiarę i ufajcie moim obietnicom. Pamiętajcie, że dla mnie nie ma nic zbyt trudnego, bo jestem Bogiem tego, co niemożliwe, Bogiem, który czyni cuda, który przemienia życie i leczy choroby, odnawia relacje i odpuszcza grzechy. Nie ma dla mnie nic nieosiągalnego, bo jestem wszechmogący. Proszę Cię tylko, abyś zachował wiarę i cierpliwie czekał, aż rozwiązanie Twoich problemów pojawi się w Twoim życiu. Nie zapominaj, że mam dla Ciebie pełen nadziei plan i świetlaną przyszłość. Przyszłość, w której ból i smutek staną się przeszłością, a szczęście będzie Twoim stałym towarzyszem. Dlatego, moja droga córko, proszę Cię, abyś ufała, nie rozpaczała i nie zniechęcała się, gdy nic nie wydaje się materializować. Zamiast tego bądź pozytywnie nastawiony do swojej wiary. Pomimo trudności i wyzwań nie poddawaj się. Podobnie jak Anna, którą uznano za winną i wyśmiewano z powodu jej żarliwych modlitw, nie daj się zniechęcić. Zachowajcie niezachwianą wiarę pomimo przeciwności losu. Zachęcam Cię, abyś poszedł za przykładem Hanny i nie poddawał się w obliczu przeszkód, nawet gdy inni Cię krytykują lub nie rozumieją Twojej ścieżki. Zachowaj pewność siebie. Chcę zalać Cię pokojem, przemienić Twoją najtrudniejszą sytuację w coś pięknego i chwalebnego, Twój smutek w radość, Twój brak w obfitość, a Twoją żałobę w taniec. Nie zniechęcajcie się na swojej drodze wiary, utrzymuj silną determinację. Zawsze zwracajcie się do mnie w modlitwie, z wdzięcznością, w odpowiedzi na wasze prośby. Oddaj mi wszystkie swoje zmartwienia, a ja spełnię pragnienia Twojego serca.
Będę światłem, które wskazuje Twoją drogę, kompasem, który pokazuje radość i prawdę, uwalniając Cię ze wszelkich kajdan. Zaufaj mi, a poprowadzę Cię do zwycięstwa, do życia pełnego pokoju, radości i obfitości. Pamiętajcie, bez względu na to, jak trudna jest ścieżka i jak ponury horyzont, zawsze jestem z wami. Połóż we mnie nadzieję, nie pozwól, aby negatywne głosy lub niepowodzenia wyznaczały Twoją ścieżkę. Idź naprzód z odwagą, bo zawsze będę przy Tobie. Moja siła i miłość pokonają każdy osąd i krytykę, z którą możesz się spotkać. Dlatego nie wątp w moje słowa, wierz dalej we mnie i w moje obietnice. Dam wam prawdziwe szczęście, w którym nie będzie miejsca na strach i udrękę, bo ja, wasz Ojciec, będę działać dla was, wnosząc łaskę i błogosławieństwo do waszego życia. Kontynuuj, moja córko, z wiarą i cierpliwością. Nigdy nie przestawaj wierzyć w moje obietnice. Postępuj zgodnie z moją wolą, a zobaczysz moją potężną rękę nad tobą, zobaczysz, jak czynię cuda w twoim życiu. Daję wam wszelkie duchowe błogosławieństwo w okręgach niebieskich i ogłaszam zbawienie, uzdrowienie i pomyślność w Chrystusie Jezusie. Zaopiekuję się Tobą, zawsze będę Twoim wsparciem. Po prostu zaufaj mi całym sercem i zostaw wszystko w moich rękach. Potrzeby i braki nie będą miały nad Tobą władzy, gdyż spełnię Twoje marzenia i pragnienia. Poprawię Twoje finanse i zapewnię pomyślność Twojej rodzinie i związkom. Proszę, zaufajcie temu, co wam dzisiaj powiem, bo nie jestem typem człowieka, który obiecuje szczęście i nie dotrzymuje słowa. Jestem Twoim ojcem i kocham Cię od początku czasów. Chcę, abyście przyjęli w swoim sercu moją miłość, przyjęli łaskę i przychylność, jakie kładę na waszej drodze. Czas zaufać całym sobą, uwolnić się od wszelkich uczuć, które tylko ci szkodzą i prowadzą na ścieżkę błędu. Ze mną nie znajdziesz już cierpienia, ponieważ naprawdę cię kocham, nawet jeśli jest to dla ciebie trudne do zrozumienia. Jesteś ceniony i kupiony moją bezcenną ofiarą. Zamierzam zabrać cię w świetlaną przyszłość, zaplanowałem drogę pełną łask i błogosławieństw, na której wszystko się ułoży. Zaufaj mi całym sercem, bo odpowiem na twoje modlitwy.
Moje drzwi są dla ciebie zawsze otwarte, przyjdź o każdej porze, bez strachu i wahania, bo nigdy nie zawiodę nikogo, kto mi zaufa. Kiedy wróg próbuje zachwiać twoją wiarą i zaufaniem, pozostań nieugięty. Nie słuchajcie ich kłamstw i nie poddawajcie się oskarżeniom. Nie ma potrzeby się bać ani martwić, bądźcie po prostu odważni i silni, bo ja wam dam dobrobyt i dobroć. Pamiętajcie zawsze o mojej łasce i mocy, która jest z wami. Będę tam, prowadząc cię, zamieniając twoje problemy w błogosławieństwa, twój smutek w radość, a twoje łzy w świętowanie. Kocham cię, córko, zawsze będę się tobą opiekować. Nie zapominaj, że teraz myślę o tobie. Proszę, zostaw wszystko w moich rękach, zadbam o to, abyście mieli ścieżkę dobrobytu, dobrobytu i wielkiego szczęścia. Wezwałeś mnie w swojej modlitwie, a ja ci odpowiedziałem, dlatego dzisiaj odwiedzę cię, odwiedzę twój dom i odmienię twoje przeznaczenie. Wiem, że cierpisz i potrzebujesz mojej pomocy. Przygotuj się, bo cię odwiedzę. Jestem waszym potężnym Bogiem, cudownym i dzisiaj przychodzę, aby dać wam odwagę i siłę, których potrzebujecie, aby pokonać tę próbę. Nie bój się, wiem, co czujesz, ale nadszedł czas, aby rozpoznać swoją potrzebę. Wiem, że ty i twoja rodzina przechodzicie przez wielką pustynię, gdzie samotność wysusza nadzieję i pali wasze kroki. Wiem, że trudno jest iść dalej i wierzę, że w tym cierpieniu moja dłoń będzie cię wspierać. Ale kluczem otwierającym drzwi do cudów jest i zawsze będzie twoja wiara. Dlatego dzisiaj chcę ci powiedzieć, że wszystko, przez co przechodzisz, to tylko proces. Tak jak złoto prześwieca przez ogień, tak ty także będziesz lśnić i zostaniesz oczyszczony z negatywnych rzeczy, które wciąż w tobie istnieją. Czas porzucić złość, próżność, strach, wątpliwości i brak wiary. Nie oglądaj się wstecz, bo nic, czego tam doświadczyłeś, nie przybliży cię do radości i błogosławieństw, które ci dam. Nie bój się wyzwań, jakie przed tobą staną i nie zniecierpliw się tym, co już osiągnąłeś. Nie bądź sam, będę z tobą, chroniąc cię przed tymi, którzy chcą cię skrzywdzić. Nie chcę, żebyś martwił się utratą dóbr materialnych i płakał z powodu ich braku.
Nadaj priorytet temu, co naprawdę ważne, kochaj mnie i szukaj mnie całym sercem. Pamiętaj, że jestem Twoim Bogiem i żywicielem, gotowym czynić cuda w Twoim życiu. Moja moc jest zawsze gotowa Ci pomóc. Moim celem jest zapewnienie tego, czego naprawdę potrzebujesz. Pozwólcie mi wypełnić wasze życie prawdziwymi błogosławieństwami i otworzyć przed wami drzwi możliwości. Nie mogę się doczekać, aż napełnię was obfitymi błogosławieństwami. Zrozum, że mogę zamienić dla ciebie negatywy w pozytywy. Więc nie trać nadziei, za każdym problemem i frustracją przygotowuję dla ciebie skarb błogosławieństw i pomyślności. Po prostu przygotuj się na przyjęcie i ostrożne obchodzenie się z darami, które ci oferuję, mój synu. Podążajcie za mną całą swoją istotą, cenijcie moje nauki i nigdy nie przestawajcie się modlić.